Lecimy na ocie, właśnie zalogowałem, panowie. Lecimy, trochę banery się rozwaliły, ty. Katany da się kupić? Nie no, bo nie będę kupował, co? Mam coiny, mam, faktycznie. Kurwa, ale plecaki to są, ty. Outfity. Ty, no ale kurde, outfity drogie. No paka bym sobie kupił, nie? Na pewno, panowie, co? No wypierdalać stąd, no. Angel Di Maria. Dajmy im przejść. Katanę warto brać? Ile ta katana? Gdzie ona jest? Gdzie jest ta katana? O kurwa. Mówicie? Brać to?
Późna noc, jedziemy autem, szk, szk, szk.
Biorę.
Ona patrzy na mnie i mówi mi, że kocha i że chce tego na zawsze.
Katana.
I mówi mi, że kocha i że mówi to poważnie.
Dobra, lecimy.
Nie znam drugiej jak ona.
Ty, to mnie zaraz zajebie. Przecież te wilki. <laughs> Kurwa, no co jest? W ogóle mięsa nie dają. Zaraz będzie koniec challenge'u, kurwa. Koniec oca być zaraz. Ciężary, co? Ty, dobra, biorę tego dybale, co on? Wypierdalem dybalą, chamie, ty kurwa, chamie. Lecz gnębiony, Hyundai, zapisujcie go. Paweł Dybala z AS Romy. Do bicia pierwszy. A nie kurwy dla pieniędzy. To ty! Beatty! O kurwa! Ty, muszę pasy zmienić. Przypadkiem pasy na czat wkleiłem. Muszę szybko pasy zmienić na stronie. Przypadkiem pasy wkleiłem na czat w Tibii. Czekajcie. Ty, zaraz mnie szczur zajebie. To jest mój koniec chyba. Daj ser, daj ser, sera daj. Kurwa, nic nie dał, ty. Ja pierdolę, kolejny. O kurwa. Pomocy. Mam 2 HP. Jest ser, dobra, jest ser. Ale się dzieje, co? To jest hardcore.
Chciałbym znowu po Europie chodzić sam.
Pozdro. O kurwa, szczur idzie.
I płaczę za Notre Dame.
To jest mój koniec. Nie mogę lecieć po kolejny cydruję, ja bym nie jebnął po prostu.
10 w Amsterdamie.
Dobra, 3 HP. O kurwa, kolejny.
Z ziomem mówi, że mi oddasz
No i chuj.
Ale go za dobrze znam. A po paru latach nawiedził wtedy szatan.
Pierwsza deska.
Nie wiem, może
Ty miałeś rację, to jest dużo potworów, stracę, żeby nie każdy ma drugi level, żeby tutaj w ogóle przejść, nie? Jak na razie jeszcze. Więc to akurat jest dużo potworów. Trzeci level, mamy to. Super. O kurwa. Pomóż, pomóż, wariat. Help. Co za typ? Do góry se poszedł.
Idź do góry. Cwaniak. English. ¿Por qué? Yeah. Ty się lecz, myślisz? No fooda nie mam. Hehe, napisałem. Patrzę, po hiszpańsku co mu mogę napisać jeszcze? Te donde eres? Te donde eres, patrzcie. Food please. Niech mi załatwi jedzonko, wariat. To zaraz z panem kontakty europejskie ogarniemy. Que pasa? <laughs> Food please. O. Gracias. No i widzicie, i widzicie. Hiszpański nauka, coś tam pomaga. Początki może, ale z Brazylijczykiem w Tibii się dogadałem. Mimo że, bo portugalski, hiszpański podobny chyba, nie?
Wiedział, jakie pieniądze.
Oj. Oj, oj, oj. Wyjebka. I to już nie pierwsza. Dobra, panie, walimy pająka i piąty level jeszcze, co? Chyba tak, chyba tak. Jest piąty level, polecam serdecznie Tibijczyka. No ogólnie jeszcze brakuje mi dużo expa bardzo, żeby wyjść stąd, ale z tą kataną może to pójść w miarę, wiecie, w miarę sprawnie. No na dole był pająk, zaraz po niego wrócę. Te dwa u góry zabiję. Może być sprawnie z tą kataną. Zaraz 13 sword wbiję, bo już patrzcie, już mam tutaj. To mało mi brakuje, ile mi brakuje? No 8%, to jest, wiecie, to jest chwila. Z tym 13, no coś tam będzie lepiej już, nie? Coś tam lepiej będzie. Okej, trade. Chain helmet, leather boots. Co byście wzięli? Czekajcie, zacznę na przykład leather armor. Leather armor. Tibia. 4 armora to ma. Leather legi jeszcze. Tyle jak na razie. Szósty level, let's go. Jeszcze dwa panowie, obecna godzina jest niby 800 exp, albo na refilu, także nie można na to patrzeć za bardzo. Tak to się jest u góry? Czy to wybite? Tak, jestem Bisunga, tutaj wariat cały czas. Twardo to bije. Siódmy level już. Dobra panowie, pierwszy ork na ocie. Z mojej strony chyba, co? Dam radę? Czy mi najebie, jak myślicie? No easy, chyba easy, co? Nie wiem, czy tak easy, ale chyba damy radę go zabić. Tak mi się wydaje.
Powinno się udać chyba. O kurwa. Ej, kłopoty. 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 Ze Spira, patrz, ze Spira go walę w pizdę. Ty za 13 dostał, ale dostał hita. Tak, kończę go, kończę go. Spir ratował trochę. Jest. O kurwa! Ty, ale pospadało, panowie. Ale lód. Mam hełm dla kogoś z was, widzowie. Zamiana hełmów, lecimy. Brass helmet chętnie kupię.
Bipolar. Nie ma drugiej takiej jak ona. A może jest?
30 GP.
Może ją kocham. A może tak? Strasznie ciebie nienawidzę, ale chciałbym z tobą dzisiaj podbić cały świat.
Radę. Kupujemy za 30 GP panem Brass helmet od chłopa. Dzięki, wariat.
Ludzi, którzy mówią, że mówi się bardzo, a nie strasznie. Ale w zasadzie tak jest poprawnie.
No i to jest czapka jakaś, to jest jakaś czapka już, co?
Przecież to nieważne, przynajmniej nie dziś.
A co tu mogę selnąć? Leather armor.
Chociaż w sumie gdy ktoś coś ukradnie.
A, selnijmy. Ten helmet też selny. No to patrz, za dyszkę upgrade tak naprawdę, bo ten, co miałem prędzej, kosztował dwie dychy. Za dychę upgrade leciał. Super. Kiss My Arrow, dobry nick. Czy coś tutaj mogę kupić w ogóle ciekawego?
Przecież mamy być sobą, mamy być mili i się wzajemnie
No chyba nie, chyba nie.
Okazało się, że to starszy pan, Chryste Panie, niech Pan Bóg wybaczy nam.
Chyba nic. Łopatę jedynie, ale łopaty nie potrzebuję. Torch sobie kupię jeden. Żeby się cokolwiek widzieli na tym streamie, panowie. Spiranie biorę. No i patrzmy. Patrzmy uważnie, panowie.
Się gra, jestem świeżym mięsem.
Troll dobijam.
Potem znowu nie śpię.
I wjeżdża siódmy level.
Chwilę mi przejdzie.
Uwaga. Siódmy level, let's go. Słuchajcie, jeżeli chodzi o Tamid serwer, to jest to serwer typu long term, czyli exp razy 1. Po prostu starają się utrzymać graczy jak najdłużej, starają się, żeby ten serwer nie trwał, nie wiem, tydzień czasu, czy tam 2 tygodnie, tylko trwał naprawdę jak najdłużej po prostu. Jak to wyjdzie? Zobaczymy, ja liczę, że jak najlepiej. Serwer jest hostowany w północnej Ameryce, ale ma EU, czyli europejski i południowoamerykański proxy support. Także no jak tutaj widzicie, mam obecnie 133 pingu, ale da się grać. Nie jest to aż takie jeszcze mega, nie wiem, irytujące czy coś. Ogólnie plan jest taki, żeby powoli progresować. Tak jak wiecie, no jest exp razy 1. Są na przykład bestiarki, charmy, co wam teraz pokażę. Patrzcie, mamy tutaj bestiary, fajnie rozbudowane, elegancko.
No i mamy również charmiki, jak widzicie. Charmy sobie można również dodać, tak jak na Real Tibii, także ciekawe, bo na tego typu serwerach ja grałem sobie na 1.0 XP, tylko na tresurze, no i tutaj. No i na tresurze na przykład nie było tego, tam był bardziej taki klimat zachowany Real Tibii, co też było zajebiste, a tutaj trochę inaczej wjechali w to. Jeszcze jest m.in. Relic Box System, Item Attribution, czyli na przykład atrybuty itemów. Tutaj wam na przykład pokażę, czekajcie, gdzie ja tutaj to miałem? Chyba nie zobaczę tego, no ale przed chwilą na przykład był fajny tutaj axe, taki niby zwykły, a był czerwony i kurwa mam statystyki, także teraz go na ekranie zobaczycie. Oddam mu to, patrzcie. <laughs> Nie no, trzymaj, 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 tak dla beki tego rzuciłem. Na serwerze również jest oczywiście zabroniony bot, także tutaj nie będzie boterów, będę ich łapać. No i też polecam wpadać na stronę serwera, jak i na Instagrama, macie teraz tutaj na ekranie to pokazane, macie też linki w opisie. No i co, wariaty, wbijajcie na serwer i zachęcam do dalszego oglądania filmu. Zobaczymy, czy uda mi się wyjść z ruka.
Się częściej, bo łączy nas tyle. Wziąć na spacer psa ze schroniska, gdy ten poda łapę, serdecznie ją Schować dumę i zaznaczyć na mapie.
Ją uściskać. Pająk.
Wymazać twój numer i iść na terapię.
Śpi.
Wygoić rany, nim znów je rozdrapię.
No Poisona jeszcze mogę zabić teraz szybko jednego ogólnie. Bo raczej to przetrwam. Na hita Spider. Jest Poison, mogę go zabić ogólnie. O kurwa. Ale mi dał, ty. Dobra, będzie zajazd znowu. Zajazd TV, tak zwany. Ale raczej to przeżyje ogólnie, raczej to przeżyje. Ledwo co, ale to przeżyje raczej. O kurwa. Tutaj się porespiły potwory już, tak? Żartujecie. Gdzie Poison Spider gdzieś idzie, ty, będzie deska. Gdzie jest ten Poison? Nie widzę go. Kurwa, uderzył mnie. Jest deska, jest deska. Deska oficjalnie już. Niestety. Przeliczyłem się. Ej, dobra, wypadła mi broń, czajcie? Wypadła mi broń, nie wierzę. Ta broń kosztuje w sklepie, wiecie ile?
Jakiś pomysł, jakiś plan.
<laughs> Ja pierdolę, no nie wierzę. Kurwa mać, no. 252 coinów. Lecę tam.
Takie, które kiedyś mogły nas posadzić. Takie, które czasem fartem nie działały. To mój dom, możesz wpaść, jeśli kocham cię. Czemu kurwa jakiś fan mógłby chcieć tu wejść?
Ty, zajebał mi katanę.
Jakiś pies chce nowy adres. Sam go nie znam, moja mama nie pamięta też. Miałem test i ten hajs mnie nie zabił. Miałem mnie nie zdradził.
How much offer?
Silnik test
Ty kurwa Śmieciu bity.
Młody Szekspir już się w to nie bawi. Czemu tak często tęsknisz za nami? Znamy się z koncertów i tekstów o rany.
100 GP mogę ci dać.
Zakochany, już niedługo się widzimy.
Ty serio mi ją dał. Frajer. Biznesmen. Gdzie jest Bóg? Okej, są dwa robale. O kurwa, ale dał mi hita. Dobra, easy. Dobra, więc ostatni potwór i wbijamy 8. poziom. Jest. Na dwa hity jeszcze w fajnym stylu go złożyliśmy. No i co? Bierzemy Knighta chyba. Wybieramy Knighta, tak mi się wydaje. Lecimy do statuły. I chyba Abedendry, żeby skoczyć na trolle po prostu jutro, nie? Chyba to będzie dobra destynacja, tak mi się wydaje. Tylko futa mogłem zabrać ze sobą, bo się przyda na pewno, bo mam trochę loa, nie? Trochę mam loa, nie ma co ukrywać. Dobra, lecimy. He. Jest. Ty, może na Edron od razu, czy nie? A weźmy Edron. Knight. Jest. Dobra, jesteśmy w Edron, panowie. Let's go. No tu jeb orszabal nagle, nie? Ty, łuk jest na ziemi. O kurwa, Hunter. Czy to jest mój koniec? Chyba tak. Nie dogonię go. Dobra, spierdalam. Ale on jest szybki, co? No i chuj.
Ale przytul mnie jak nigdy wcześniej, ale mów.